Good morning.
Should I retreat the house? Over. I see the ghost! I see the ghost! Oh my god! Oh god! Oh god! I'm gonna die! Oh fuck me!
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Phasmophobię. Moi drodzy, to jest już 20. odcinek. Z tegoż oto tytułu trafił nam się idealny duch. Idealny duch, ponieważ ma on na imię i na nazwisko John Kutas. No, <laughs> normalnie padłem. Zresztą nie tylko ja i reszta ekipy również. Tak więc, moi drodzy, serdecznie was zapraszam na ten odcinek. Jeżeli tylko wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji kanału, moi drodzy, i wciskajcie ten przycisk z dzwoneczkiem, bo właśnie będziecie dzięki temu otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych odcinkach. A często się zdarza, że jeżeli tego nie zrobicie, to nowych odcinków za bardzo nie widać, bo są gdzieś tam ukryte. Widać odcinki większych twórców, a już tych mniejszych niestety nie. No taka polityka YouTube'a. Tak więc, moi drodzy, serdecznie zapraszam.
Ej, lewitujesz.
Jesteśmy wszyscy. Dobra, panowie. <laughs> Nasz duch to jest
Pierwszy raz tu gram.
John Kutas.
A nie, drugi.
<laughs> To jest John Kutas. <laughs>
<laughs> Co? <laughs> Ej, zareaguję, jak będę wołał do niego ty kutasie?
O ja pierdzielę. <laughs> Nie wiem. Dobra, musimy się obronić krucyfiksem, musimy go znaleźć EMF-em i poniżej 10 stopni na termometrze.
No dobra.
<laughs> John Kutas. <laughs> No to im wyszło, no.
Mam termometr.
Mr. John Kutas. Dobra. Niby odpowiada wszystkim. I co? No i nic. <laughs> John Kutas. O kurde, grubo.
O.
Normalnie.
Czekaj, aż sobie screena zrobię. Dobra, mam screena z kutasem.
Już za samo nazwisko wygrał to.
Prowadźcie, ja tu jestem tylko gościem.
No i dobrze. Ja w pierwszej kolejności standardowo idę rozmieścić te czujniki, nie?
Przydadzą się. Chociaż kto wie. Może duch od razu jakąś wodę odkręci.
Ty. No oby, dałby zarobić, bo mam tylko 20 baksów.
Laj, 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 laj. Czy ktoś widział dziób dziuba?
Zawsze, gdy się boisz, to to śpiewasz.
Tak? Patrz, wszystkie odcinki obejrzał.
W robocie też, jak do szefa idziesz na wyzwanie.
No. Tak, jak idę do prezesa, to tylko dziób, dziób i dziób, dziób.
Sprawdzam pomieszczenia termometrem.
Tylko uważaj, żeby duch ci czegoś termometrem nie sprawdził.
Temperatury. Jak kotu.
Coś w tym może być. Kto z was zamykał drzwi?
Ja otwierałem.
Ja.
Przed chwilą był dźwięk zamykania, także...
I my później będziemy drałować z powrotem po resztę sprzętu? Tak głęboko wchodzimy?
No i innego wyjścia raczej nie mamy.
Ulala, to nam sanity nie styknie. To jest jaki poziom?
A nawet nie pamiętam.
To jest góra.
Nie, mu chyba chodziło o poziom trudności.
Tak, o poziom trudności.
Aha. To chyba jest ten intermediate.
To chyba był intermediate, ale nie dam sobie uciąć żadnej kończyny.
Zresztą na intermediate też umieram.
A jak ci idzie na amatorze?
Tam jestem królem.
King of the Ring.
W pralni też nic.
Dobra, wezmę. Ja biorę kolejne czujniki dźwięku i rozstawię je po drugiej stronie.
Coś łomotało po szafkach, czy mi się wydawało?
Drzwi tu się jakieś zamknęły? A nie, to ty. Już myślałem, że mnie tu coś straszy, tu dupa.
Znalazłem kość. Znalazłem.
A masz aparat, żeby zrobić zdjęcie?
Gdzie? Mam aparat. Ja mam aparat. Ja mam aparat, tylko powiedzcie, gdzie to.
Halo?
Halo, halo, słyszysz nas?
No słyszę was, gdzie to jest?
Ja się wirusa pytam, czy nas słyszy. Wirus.
Zaprowadź mnie do tej kości, od razu cyknę w focie.
A ja nie wiem, gdzie ona jest. To i musisz iść w prawo tam, bo wirus tam gdzieś był, z tyłu został. To z powrotem tym korytarzem, co szliśmy.
Słychać mnie?
Halo, wirus, czy ty mnie słyszysz?
Ty sprawdzałeś, czy on żyje?
Halo.
Sprawdzałeś, czy on jeszcze żyje?
No, bo wy nie gadacie przez krótkofalówkę.
No, bo wy nie gadacie przez krótkofalówkę.
Właśnie gadamy, wirus, przez krótkofalówkę, tylko problem jest taki, że my ciebie słyszymy, a ty nas nie.
No jak?
No aha, ale na V słyszę chyba.
No właśnie. A, bo jesteś blisko.
Teraz mnie słyszysz przez Discorda, bo uruchomiłem.
Gdzie jest ta kość?
Aha.
Gdzie ta kość była?
No to dupaka.
Dobra, ja wyłączam Discorda, pokaż Łukaszowi, gdzie jest kość i tego.
No to już na dole zdjęcie zrobiłem i podniosłem.
A, to wirus już zrobił zdjęcie.
A, to okej, dobra. To okej, dobra.
No. No ale tak przed chwilą zaczęło coś urywać i ten.
Dobra, a na V mnie słyszysz?
Słyszę, słyszę.
A teraz na
A mnie?
Słyszę.
krótkofalówce? Czy na krótkofalówce mnie słyszysz?
To gadajcie na V wtedy.
No dobra, ja gadam na V i tak jesteśmy blisko.
Ale słuchaj,
Jaki ty głośny!
ale możliwe, że to nie jest ten, że to nie jest faza typu, że nam krótkofalów, znaczy, że coś się spieprzyło, tylko duch może wyłączać krótkofalówki, nie?
Może?
No, ma taką zdolność. Ma taką zdolność dziad jeden.
Będzie problem z tym questem na temperaturę. Nigdzie mi nie spada.
Zaraz zobaczymy na dole w piwnicy.
Tu jest jeszcze piwnica.
No, jest. Drugie piętro, takiej samej wielkości jak i to.
No.
Hello.
Ale to co, duch nam krótkofalówki? Udupił czy co?
Ale co to, tylko mi?
Ale ty, no ja wirusa słyszę na krótkofalówce.
Ja jego też słyszę, tylko pytanie, czy on mnie słyszy.
Wirus, słyszysz nas na krótkofalówce, czy nie?
No na krótkofalówce cię nie słyszę w ogóle, ja nie wiem.
A my ciebie słyszymy właśnie, to jest, widzisz.
No ja nie wiem, co tu się dzieje. Chyba coś z grą.
Chyba tak.
No na to by wyglądało, cholera.
I co, nic się nie dzieje.
Na razie nie, ale to jest bardzo prawdopodobne.
Co tu jest z boku? Mam! 3 stopnie.
O, no to może znaleźliśmy pomieszczenie.
3 stopnie.
No to chyba tu jest duch. Czysto. Rzucę książkę, bo mam.
Aczkolwiek nie chce mi spaść niżej. 3, 4.
No, ale jest poniżej 10, przynajmniej wykonane zadanie.
No tak, dał zarobić.
Książka jest. Ghost, write something, write something.
Dobra.
Write something.
Kutasie.
John.
Kutasie, write something.
John Kutas. <laughs>
Kutasie.
John Kutas.
Ty, ale może lepiej go nie denerwować teraz jeszcze, póki nie mamy żadnych poszlak. 4, 4, 3, 8. Jest!
Gdzie jest?
Co było? A, na bazgrał w zeszycie.
Co było?
Cień, cień, cień.
Na bazgrał w zeszycie.
Cień był.
Na bazgrał.
No to mamy jedną poszlakę.
Znaczy mamy poszlakę i mamy już ten pokój, nie?
Kurde, był cień, a ja nie miałem aparatu, ale zjebałem.
No ale dobra, no najważniejsze jest to, że mamy już ten pokój znaleziony.
To jest jakaś laska.
Mhm. Dalej nam to nic nie mówi.
Laska o imieniu John?
John Kutas.
No tak wyglądało. Taki kutas typowy.
No może coś jak Grodzka, no.
Albo jak Margot.
Nie znam.
Ale nie atakuje, o co chodzi.
Ty, tutaj coś mi mrugnęło przed chwilą, dziwnie to wyglądało.
Mi też, ale póki latarka nie mruga, to jest chill. A ja już chodzę tylko z aparatem na wszelki wypadek, gdyby znowu się ukazał duch.
Bo jak... <laughs> Paparazzi,
A jak? Na pewno będzie zdjęcie kutasa, to ci gwarantuję.
Nie chcę chyba go oglądać.
Tylko chciałbym to przeżyć.
Przeżyj to sam.
Zaliczyło termometr, czy nie?
Tak, termometr zaliczony.
Tylko teraz tak, znaczy jakby to był demon, to on już by nas chyba dojeżdżał. Dlatego freezing temperatures chyba nie będzie już większego.
Może nie być. Dobra. W ogóle zaznaczmy sobie te freezing temperature w zeszycie, bo później może nie być czasu. Dobra.
Ale chyba nie było, nie było.
Nie, no chyba ghostwriting.
A no tak.
Ja nie miałem nic na minusie, miałem do 3 stopni.
Sorry, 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 zabuliłem.
Tylko ghostwriting.
No.
Ghostwriting jest na pewno. Dobra, no to co? Bierzemy zabawki. Kto bierze co? Ja wezmę ten.
Może ja kamerę tam zabiorę dla orbów.
Ja biorę EMF-a. Dobra, to weź kamerę, a ja biorę EMF-a i Spirit Boxa.
A tobie wirus co zostanie? Tobie zostanie ten. Do wzięcia. Ultrafiolet. Ultrafiolet i co jeszcze? No jeżeli masz wolną rękę, to...
Ja wziąłem krucyfiks.
No to weź krucyfiks i ultrafiolet.
No tak. To ja.
Okej, gotowe.
Dobra. W ogóle jak...
Chcecie tam jeszcze jakieś czujniki stawiać? Ruchu albo coś?
Wiesz co? Można by było, tylko że będzie trzeba się i tak po to jeszcze raz wrócić, bo nie mamy już miejsca. Dobra, Sanity mamy jeszcze na poziomie takim w miarę spoko.
No dobra, prowadź, jeśli pamiętam. Ej, ale zobacz, teoretycznie był atak, była aktywność na 9. Tak. Czy to jak my tu byliśmy już było?
Nie, to już jak tu byliśmy. To była aktywność nawet na 10, to się pokazywał gdzieś.
No i elegancko. Prowadźcie, jeśli pamiętacie drogę.
Turururu, turu. Dawać ducha.
No, no, no.
John Kutas. Znaczy tak na dobrą sprawę najwięcej do stracenia to ma wirus, bo wirus teraz sprzętu tu naładował.
No, wirus tutaj stawia.
Dzisiaj jest
Ale co
Dlatego ja robię
gospodarzem
ja
zdjęcia, jakby co.
imprezy.
Aha, ale co, jak zrobisz mi zdjęcie, to ja ten dostaję z powrotem?
Znaczy, dostaniesz przynajmniej coś z ubezpieczenia. Jeśli nie będzie zdjęcia, to ponoć nie będzie ubezpieczenia.
Aha.
I tak może być, bo ja już dzisiaj dwa razy na zero byłem.
No a ja brałem, ale robiłem ci zdjęcie, no tylko że nie zaliczyło jakoś dziwnie, nie?
Bez zdjęcia. No właśnie nie wiem, czemu nie zaliczyło.
Bo zdjęcie twoich zwłok robiłem i tak dziwnie właśnie.
Dobra. To było daleko, co nie?
No prawie na samym końcu.
Ja nie wiem, czy ktoś to solo by zrobił.
No właśnie, ja się do tego powoli przymierzam.
Okej, gdzie ją ustawić? O tu? Czekajcie, nie gadajcie z nią.
Tylko pytanie, czy to łóżko nie będzie zasłaniać, ale dobra, mniejsza z tym.
Kamera ustawiona. Ile EMF-ów?
EMF na czwórce. A nie, na trójce dopiero.
To znaczy, że coś tu robi.
3, 3, 3.
John Kutas, are you here?
Czekaj, biorę aparat.
Jest fingerprint tutaj.
Dobra, to zróbcie zdjęcie.
Sprawdźcie, czy zaliczyło. Zaliczyło. Zaliczone, zaliczone.
Zaliczyło, no.
John Kutas, are you here? John Kutas, show yourself.
Może być Banshee? Co to może być?
John Kutas.
Spokojnie z tymi pokazówkami. Dokładnie.
Albo revenant.
Ja się odwrócę w tą stronę, gdzie się wtedy ukazało to gówno. Jestem gotowy w razie czego.
Znaczy albo Revenant, albo Spirit.
Tak?
John Kutas, are you here? John, show yourself. John? Tell us something. John. Tak w ogóle trzecią opcją może być orb, nie? Którego... Jest, pojawia się! O, babcia z sierpem, spadamy. Czy ktoś zginął?
Ej, to jest chyba Revenant, bo jak zrobiłem zdjęcia temu czemuś, nikt nie zginął.
Nikt nie zginął.
To Revenant.
Uciekł.
Bo jak zrobiłem temu zdjęcia, to to zniknęło.
To cholera wie, dobra. Idźmy do samochodu.
Ciekawe, czy zaliczyło, ale sprawdzimy w aucie.
Tak, sprawdzimy w aucie.
Cholera, jaki z tego John w ogóle był? Przecież to stara baba.
No mówiłem, że stara baba.
<laughs> Coś im nie wychodzi to nazewnictwo. No ale dobra, no nie będziemy się kłócić, no.
I co nam zrobisz teraz, kutasie?
To jest, wiesz... John w spódnicy i koło chuja mu to lata. <laughs>
Ciekawe, czy krucyfiksa zaliczył.
Zaraz się przekonamy.
Albo to krucyfiks wstrzymał atak, a nie aparat.
To może być, bo tam leżał.
Ale w ogóle Hunta jako takiego nie było, bo latarki nie mrugały. On się w sumie tylko...
A, to może to po prostu się ukazał.
No tak, jak tak by to wyglądało, no bo mówię, latarki nie mrugały, no.
Współpracujący duch. No to miło bardzo. Ale jakie zdjęcie ładne wyszło. Oby zaliczone.
O, panie. Tak, zdjęcie mamy zaliczone, tylko krucyfiks jest niezaliczony. Dobra, no to poszukajmy tylko orbów teraz.
Jeśli nie krucyfiks, to chyba to mógł być wraith, tak?
Co tam tak jasno?
Revenant, co ja gadam.
O, dobra, mamy tą salę. No i zobaczmy tylko, czy są jakieś orby, bo...
A był EMF 5? Pamięta ktoś?
Nie, EMF był na trójce.
Nie, pomyliłem w ogóle, to nie Revenant znika, kiedy mu się robi zdjęcie.
Na Spirita to my potrzebujemy.
Nie, wiecie co? Na tych orbów, tak, nie, mamy albo EMF-a, albo Spirit Boxa musimy mieć. Także
Dokładnie tak, więc tracimy czas.
tracimy czas na te orby. Dobra, panowie, to trzeba tam wracać. Ja bym proponował łyknąć sobie po tabletce. I
No jak mogę, to się poczęstuję.
częstuj się, częstuj, po to są. Dobra, ja wezmę czujniki ruchu notabene. Zamontuję tam, ale dobra, lecimy dalej.
Okej.
Ja wezmę te czujniki i jest git.
Ale tak patrzę na te czujniki, co je zainstalowaliśmy i chyba nie ma plików żadnych.
No właśnie, pomimo tego, że jest tutaj w tym, akurat te czujniki ruchu obejmują ten pokój i tak dalej, ale nic nie wykazuje, nie?
Mhm.
No dobra, idziemy. Mówię, wezmę te czujniki ruchu, zamontuję. No i dodatkowo... No nic, tam na miejscu już EMF i Spirit Box jest, także musimy po prostu cisnąć tego ducha, aż użyje któregoś z tych urządzeń.
Ale mi odbiegliście.
Mhm.
No.
A, bo wy z shiftem chodzicie cały czas.
No tak. Dobry shift nie jest zły.
Dobra, już też podkręcam się na shifcie.
No, ale ten... No mówię, trzeba użyć tych urządzeń, które już tam mamy na miejscu. Fakt faktem, EMF do trójki podskoczył. Pewności nie ma, że dojdzie do piątki, ale można już mniej więcej w tą stronę się skłaniać, nie?
Trzeba bajerę zrobić na radyjku.
No zaraz zobaczymy, czy romansidło nam wyjdzie, czy nie. Bo to jest John Kutas i jest git.
Ale wyjątkowo spokojny duch, nawet nie wiem, nie odkręca nic.
No, gorzej jak zacznie machać tym sierpem. John Kutas, show yourself.
To jak, jesteśmy na miejscu, gdzie wyjdziecie?
John Kutas, show yourself.
Ale po co show? Zagadaj na tym, na radyjku.
John Kutas, give me a sign.
Gdzie wy? A tu jesteś, dobra.
John Kutas. Where are you? Ła, jest, goni mnie!
I po co ci to było?
Ja pierdzielę, osrałem się, nie?
Nie, jak zwykle się tylko pokazał, przecież latarki nie migają.
Ty no, bez kitu, ale osrałem się,
Ale EMF-a nie było, on nawet nie drgnął.
normalnie miałem aż ciary na torbie.
To trzeba na radiu zagadać.
Ty no...
Trzeba zagadać na radiu.
No ale dobra, no on to był i szedł, był bardzo blisko mnie z tym sierpem.
Show yourself, show yourself. Show yourself, show yourself, ghost. Show yourself.
Show yourself.
Do you want us to leave? Where are you? Say something. Where are you? Do you want us to leave? Who are you?
John Kutas.
Kutasie.
<laughs> John Kutas, show yourself.
Say something.
<laughs> O!
Jest piątka,
John.
Ile?
dobra, piątka. I mamy już wszystko, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>
John. A ten krucyfiks?
Żegnamy się z państwem. Państwem.
A co z tym krucyfiksem?
Cholera wie, dobra, wiemy już, że jest to Revenant.
Badaj.
Johnny? Johnny, are you here?
Johnny Boy.
Czekaj, bo ja ten ducha ustawiam. Revenant, okej.
Tak, to jest Revenant. No dobra. Nie wiem, zabieramy?
Przypominam, że jesteśmy na korytarzu. Jak teraz na nas wyskoczy, nie ma się gdzie skitrać.
Jak nie ma, ja idę. Co to było?
Co to było? A ścina jakaś.
Nie wiem, drzwi trzasnęły, ja się aż no...
No, widzisz, zdenerwowałeś kutasa.
W dupie z takim interesem.
Pierdzielamy stąd.
No już zaczyna się zachowywać jak typowy kutas. No.
No właśnie, jednak nazwisko zobowiązuje.
Tak jest. Ale kurde, genialne, genialne.
Nie no, trzeba przyznać, że trafili. Z tym nazwiskiem to chyba taki ukłon do polskiej publiczności. <laughs>
<laughs> Będziesz miał, ale masz teraz naprawdę ten unikatowy materiał.
No, to fakt.
Clickbaitowo musisz to jeszcze rozwiązać.
Tak. Kutas mnie przestraszył.
<laughs>
Ale żeby nie skłamać, to taka prawda. No, ciary jak mi przeszły, jak mnie z tym sierpem wyskoczyło, to...
Ale najspokojniejszy duch, jaki się trafił. No, tyle razy się ukazał, ani razu nie atakował. Ani razu nie migała latarka.
No ja jestem w szoku w ogóle, nie?
Może te krucyfiksy.
Nie, no to byśmy mieli zadanie zaliczone, gdyby krucyfiksy, tak?
Albo stwierdził, że po co mnie zabijać, jak ja mam 20 paksów. Zabiję mnie, jak będę miał 100.
Ty, jak byliśmy tam, to skakało na maksa, nie? Widzę.
Nie, nie zaliczyła.
Nie zaliczyło. On się nie boi krucyfiksów prawdopodobnie.
No krucyfiksa nie zaliczyło. Dobra, panowie, zwijamy interes. Zaraz zobaczymy tylko, ile żeśmy zarobili.
GG. O, z 2 miliony złotych.
Laj, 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 laj.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ho, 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 dwie.
Ło panowie, jestem bogaty.
Ja zarobiłem 210.
Ja to samo. Mało za zdjęcia jak dużo wpadło. 30.
O, tak to można grać.
No, 210.
No i na tym oto kończymy ten odcinek. Mamy większość zadań wykonanych. Wiemy, co to za duch. Dowiedzieliśmy się, tak więc, moi drodzy, i zarobek w miarę odpowiedni. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny odcinek, który ukaże się jeszcze dzisiaj. Tak jest, moi drodzy, jeszcze dzisiaj. Tak więc jeżeli ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanał, to wiecie, co zrobić, nie? Zachęcam do subskrypcji i uderzajcie w dzwon. A teraz się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się ciepło. Na razie, hej!
I see the ghost! Oh my god, oh god, oh god, I'm gonna die! Oh fuck me!